W dniu dzisiejszym około godziny 18 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego PSP w Sokółce wpłynęło zgłoszenie o wypadku na przejeździe kolejowym na trasie Sokółka-Malawicze Dolne. Do zdarzenia zadysponowane zostały zastępy z JRG Sokółka oraz zastępy z OSP pobliskich. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia dowódca w wyniku rozpoznania ustalił, że samochód ciężarowy z naczepą do przewożenia żwiru wjechał na przejazd niestrzeżony pod koła pociągu osobowego relacji Czyżew-Kuźnica. Pojazd ciężarowy nie przewoził żadnego ładunku, stoi w tej chwili w rowie na poboczu drogi. Działania straży polegały na ewakuacji osób podróżujących pociągiem. Było to 8 osób plus motorniczy. Osoby te bez obrażeń zostały ewakuowane na zewnątrz pociągu. W pojeździe ciężarowym jedna osoba, kierowca, bez obrażeń, na tą chwilę przebywa w ambulansie ZRM. Prawdopodobnie pojedzie do szpitala w Sokółce w celu dalszej diagnostyki. Na tą chwilę mamy informację, że po zakończeniu czynności, które prowadzi w tym momencie policja na miejscu zdarzenia, ruch drogowy zostanie otwarty. Ruch kolejowy prawdopodobnie będzie wstrzymany jeszcze przez około dobę, ponieważ w wyniku zdarzenia lokomotywa składu uległa wykolejeniu, koła wypadły z torowiska, także tym będą się zajmowały służby PKP.